Cześć, cześć. To jest mój pierwszy filmik z głosem. Nigdy nie nagrywałem jeszcze filmików z głosem i to jest trochę, robię coś nowego, trochę się boję. Ale nagrywam ten filmik, żeby wyjaśnić, czy trendy niszczą polski YouTube. Bo w ostatnim czasie popularna jest na przykład taka Anarchia GG. No i dużo osób na niej gra i nagrywa z niej filmiki. No i jakby jak ktoś by nagrał inny filmik, niezwiązany z taką tematyką, to jest mniejsza szansa, że on będzie jakby popularny. Więc jakby jest tylko taki rodzaj, jedyny, albo może nie jedyny, ale jest kilka takich rodzajów, które przynajmniej da się zrobić filmik, żeby on mógł jakoś być chociaż w małym stopniu popularny. Więc na przykład filmiki typu gra w chowanego w Minecrafcie mogą mieć mniejsze wyświetlenia. Ale jeśli już chce ktoś robić inny content, niezwiązany z takimi trendami, to polecam nie robić w ogóle, bo wcześniej ten content może mieć dobre wyświetlenia, ale jak już się raz nagra coś, jakby ten trend, to wtedy już te filmiki z własnego wymyślonego contentu mogą być mniej oglądane. Więc może to bardzo zrobić i może jakby ktoś znowu zaczął potem nagrywać filmiki ze swojego contentu, to może być bardzo duży spadek wyświetleń i mogą być mniejsze wyświetlenia niż na początku, jak się nagrywało własny ten content. Więc najpierw trzeba dwa razy się zastanowić, żeby po prostu dwa razy się zastanowić, zanim się zacznie nagrywać te trendy, bo może to zepsuć po prostu kanał. I rozumiem trochę, jak działają te trendy, bo te filmiki są ciekawe, ale mają bardzo duży minus. Wtedy po prostu inne kontenty nie mają sensu, bo jest tylko tamto oglądane i inne kontenty jakby nie mają szansu dotrzeć do widowni osób.
I może się zastanawiacie, dlaczego H3RoS nie nagrywa. No bo nie wiem czemu, po prostu nagrywanie przestało działać, ale mamy takie podejrzenia. Bo on instalował dużo modów do farminga. No, w sumie, wiecie chyba, jeśli znacie i oglądacie H3RoS'a, tak naprawdę bardziej H3RoS'a, nie wiem, jak to wymówić. Jeśli oglądacie, to wiecie, że on też nagrywa farminga, Minecrafta i Robloxa. I ten Supermarket Simulator. No i on dużo modów instalował i jest jakieś prawdopodobieństwo, że ma wirusy komputerowe. No ale byłam niedawno u niego, bo my się znamy, mieszka bardzo niedaleko mnie. No i robiliśmy skan antywirusowy i wyszły chyba 3 wirusy. No i potem usunęliśmy, ale nadal nagrywanie nie działało i w ogóle ten komputer jego się zacina. No i prawdopodobnie to już jakby jest tak, że te wirusy zdążyły usunąć jakby większość tych plików, co były potrzebne do nagrywania i już tego nie może się przewrócić jakby i dlatego nie może. Próbowaliśmy z różnymi programami, ale to nie działało, bo nawet nie może folderów żadnych włączyć, bo mi się w ogóle komputer psuje. No i wracając do tych trendów, no to między innymi to są takie: zdobyłem jakiś przedmiot najlepszy na anarchii w 24 godziny, albo czy da się zdobyć 1000 staków bambusa w 100 godzin, albo coś tym podobnego. Na przykład Bluker nagrywa Dexsi, no i potem większość osób jakby musi nagrywać takie filmiki, bo inne jakby nie potrafią dotrzeć ze względu, że po prostu tamte filmiki są tak oglądane, że po prostu one blokują inne filmy z innego kontentu. No i właśnie to jest taki problem. Ale według mnie najlepiej nagrywać swój własny content zawsze. Nigdy tego nie zmienić. Bo to może po prostu popsuć. No to tak już jest. Może będzie dłużej trwało, żeby do większej ilości osób dotrzeć. Ale najważniejsze, żeby nagrywać to, co się lubi. Może i będzie się miało małe wyświetlenia, ale ważne było, żeby tobie się podobało. W sumie mam kilka planów na nowe odcinki schowanego. Jeśli chcecie, żeby schowanego były nowe odcinki w gry wchowanego w Minecrafcie, to napiszcie w komentarzach.
Wtedy będę wiedział, czy to się wam podoba, czy nie. I możliwe, że będzie taka szansa, chociaż to jest mała na pewno szansa, żeby takie coś się stało, że nowy trend się rozpocznie na chowanego. Chociaż bardzo mała szansa, no ale tak jest. Na przykład taki mały youtuber angielski, Walls14, nie ma zbyt dużych wyświetleń, ale nagrał filmik Minecraft Free Edition i potem to się stało już takie popularne, że teraz większość osób w Anglii to nagrywa. Więc czasami się dzieje, że jakiś mały youtuber rozpoczyna trend, staje się większym youtuberem i wszystko to nagrywają. Ale dobrze by było, gdyby była różnorodność. Różnorodność jest bardzo ważną rzeczą. Gdzie ja schowałem to mięso? Ale gdzie on jest? A, tutaj. Że ja go nie zauważyłem, dziwne. Tu niech się przepala, ja zrobię tu jedzenie. I w ogóle ostatnio w Minecrafcie pokonywałem Wither Storma. Ja mówię na niego Wither Storm, nie wiem, po prostu tak lubię. I bossy w Aetherze. Między innymi tam był koparka na innym niku, ale jakoś tego nie wrzucam chyba. Może jak to jakoś zmontuję kiedyś. Ale wątpię. Bo jak próbowałem zainstalować program do montowania, to mi jakieś dane kazało pokazywać, to było w ogóle dziwne. Dlatego właśnie nie montuję. Bo nie mam żadnych programów do tego. No i w tym filmiku to chyba tyle. A, i dajcie suba. W sumie polecam mój serwer Discordowy. Ostatnio dużo jakby osób z niego wychodzi. Nie wiem czemu. Chyba im się nudzi coś. Więc no fajnie by było, gdyby ktoś na niego wszedł. Na pewno link będzie w opisie albo w komentarzu, bo tutaj zauważyłem, że linki mi nie działają czasami. I jak dodałem za dużo linków, to mi w ogóle filmik jakoś dziwnie się bugował. Raczej tego nie widzieliście. Tutaj jest po prawej. No, widzieliście na pewno w tym filmiku, ale na pewno nie w poprzednich, bo to właśnie nowe coś dodałem.
I ocencie w sumie, jak wygląda. I w ogóle ocencie mój serwer, jeśli wam się podoba. No to jest mój dom. Włączę sobie game moda. To znaczy flya. Tu jest spawn taki. Mam problem z zrobieniem lobby, bo to by było trochę męczenia się i w ogóle o dziwo, że to jest nawet jak mały serwer, to w ogóle ten spawn jest zgrifowany. Chociaż nawet go komendą odgrifowywałem. Spodnie mi się kończą, muszę zrobić nowe. Muszę wgrać ten tekstur pack na kuszę Shulkera. Mogę jeszcze trochę zaprezentować kuszę Shulkera. Tak, tak trochę. Możemy po prostu dać lewitację. Ona powinna wyglądać... W ogóle ten X-ray to jest... Nie wiem, po co ja to robiłem. Chyba... A, pamiętam. Bo w ogóle te X-ray to jakby ja ich nie używam normalnie, tylko widziałem taki serwer na CraftCube jest Anarchia i tam było napisane, tam można cheatować. No i chciałem sprawdzić, czy potrafię zrobić X-ray, ale mi nie działało po prostu. To wziąłem, bo jak walczyłem z Witherstormem, to umówiliśmy się, że można X-raya włączyć i oni wszyscy mieli, a ja nie. Po prostu tak to nie działało. Ale obiecuję, normalnie nie cheatuję. O, i tak powinna ta kusza wyglądać. A jeśli w ogóle wiecie, to napiszcie w komentarzu, jak zrobić, żeby zwykłe kusze tak nie wyglądały, tylko żeby sama kusza. Jeśli w ogóle znacie się na takich rzeczach. Takich technicznych serwerów. To jest w ogóle legendarna, czyli najlepsze rzeczy plus rzeczy z innych skrzynek. Hakerowa, epicka, złota i netherowa. No to... A, tu jest skrzynka, pamiętam. Tu była też kiedyś skrzynka, ale chyba już jest zniszczona. No, na pewno jest zniszczona, bo jej nie ma. No tutaj jest villager, na pewno wiecie to z innych filmików. To jest villager do kluczy wymieniania. No i chyba tyle. Tu wracam do domu i kończę odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podoba. I możliwe, że będę nagrywać takie jakby tak typowo survivalowe odcinki z głosem. Ale jeszcze nie mam pewności. Napiszcie według Was, czy... To znaczy napiszcie, czy według Was trendy psują polski YouTube. Polskie minecraftowe. To taki mój No i to chyba jest po prostu... No to już na pewno jest koniec odcinka.
Oczywiście zapraszam na kanał do H3RoS'a, H3RoS'a. Tutaj oto macie link. Tutaj macie do Discorda. W ogóle to help nie działa. Nie wiem czemu. Zamiast tego, co powinno się wyświetlić, to się takie coś włącza. A może tak? Help, help? Nie wiem, to jest jakiś. No to to jest koniec odcinka. Pa!